Tak jak słyszeliście albo nie słyszeliście w poprzednim filmie, zapraszałem na ten, czyli X35 duża. Proszę bardzo. No, ten Deus już nie jest taki lekki, ergonomiczny, jak to na Deusa przystało, do jakiego jestem przyzwyczajony. Szczerze mówiąc, nie używam tej cewki. Test jest zrobiony na prośbę Przemka, którego serdecznie pozdrawiam. Przelecimy po ustawieniach. To są ustawienia, które wychodziły w sumie najlepiej na 9, 11, więc myślę, że tutaj w naszych warunkach będzie podobnie. Czułość 90, TX 1, częstotliwość 17. Wiem, że możemy dać 24 i pewnie maskowane cele będą lepsze. Zobaczymy co z głębszymi. Słuchajcie, dam 24. A co tam? 25, 4. Pozycja żelaza nie będzie miała znaczenia. Reaktywność 3, silencer minus 1, sygnał akustyczny 6 dla testu, do tego, żeby było dobrze słychać. Notch wyłączony, dyskryminacja minus 6,4, czułość 90. Wróciliśmy do początku. Ustawiony 8,8, pompowany wychodzi inaczej. Niestety śledzenie w ogóle rozsypuje się totalnie. I tak nie jest najspokojniej. Zjeżdżając z gruntem, tak jak się pompuje, za chwilę jest zupełnie inaczej. Jest tu bardzo różnorodnie. Mam gdzieś odcinek o gruncie, Deusie. Cofnijcie się do tego, obejrzyjcie sobie, co myślę o tym, jak to mi się sprawdza w realnych warunkach na polach testowych. Dlatego 8,8 dla mnie jest optymalnie w tym miejscu. Jest to troszeczkę więcej niż się stroi w jednym z punktów. Jest w miarę spokojnie. Dzięki temu spokojowi ciszy słyszę coś, czego nie usłyszałbym przez te piki. Być może gdybym był bardziej doświadczonym użytkownikiem Deusa, usłyszałbym. Nie jestem, jeżeli chodzi o full tony, więc robię tak, żeby było jak najlepiej, najgłębiej, najlepiej separował. Po prostu staram się wyciągnąć z niego wszystko. Zaczynamy. Cel numer 1. Dyskoteka. To było żelazo. To też są żelaza. To już jest kolor. To jest żelazo. Kolor, żelazo. Czerwone kolorki i te bez numerków to są żelaza.
Teraz piąteczka. Ładnie do wyłapania. Szóstka już ciężko. Siódemka lepiej. Ósemka do chycenia. Dziewiątka myślę, że też. Jeszcze ID pokazuje. To jest dobry wynik, to jest bardzo głęboko usadowiona moneta. To już specjaliści muszą się wypowiedzieć. Czy słyszycie jedenastkę? Musicie powiedzieć to wszystko w komentarzach. Trzynasteczkę mamy. Czternastka jest. Piętnastka nam daje. Szesnastka musicie sami ocenić, bo nie wiem, no nie znam na tyle fultonów. Ten przeskok mi nie pasuje. Jedenastka, siedemnastka raczej nie. Osiemnastka do kopania. Dziewiętnastka, jak słyszycie. To jest Przemek mega, mega mikron. Wsłuchaj się. Jeszcze raz znajścia. Chyba nie było. To za to jest bardzo, bardzo głęboko. To również. Nowy cel zmienił się, to był dukat, a jest teraz grosz praski na 35. Lecimy dalej. Również bardzo głęboko. Raczej do żelaza, to jest rulon monet. Teraz Rzymek w skorupkach. Raczej do kopania. Przejdziemy sobie po jadzi, która bez problemu. I teraz wejdziemy na cele, które właśnie są pod taką cewkę.
Czy jest lepiej? Od jedenastki? Nie wiem. Tu jest chyba lepiej. A to jest piękny, głęboki depozyt. Co prawda bez ID, ale jest. Teraz wchodzimy na talara. Kopię. Sztabka ołowiana. I tutaj mamy skarb na 70 cm. ID nie chcę dać. Rysuje się jak się rysuje. I teraz ekstra klamra. Chyba na 70 albo 65. Carska. Bardzo płytki talerzyk srebrny. I teraz felga, czyli test sapera. Nie jest źle, jak na tak wysoką częstotliwość. I tutaj mamy toporek kilo 70, bardzo głęboko, który bije jak piękny gwoździk, a mamy piękny toporek pod spodem. Zdążyliśmy na zachód słońca, przetestowaliśmy kolejną cewkę, której jeszcze u nas nie było. I to 24 kHz całkiem fajnie sobie poradziło z tymi głębokimi, 25, przepraszam, głębokimi celami. Ogólnie Deus jest jednym z moich ulubionych wykrywaczy. W trakcie testowania tego wykrywacza chyba mam drugi, trzeci rok, 2 lata mam Deusa, tak, swojego mam 2 lata. Zmieniłem zdanie o tym wykrywaczu i to diametralnie, ale opierałem się na zdaniu wielu ludzi, wielu znawców, wielu użytkowników. Chodziłem z Deusem, który był ustawiany przez kogoś rzekomo najlepiej na świecie i tak dalej, a życie zweryfikowało. To, co udało mi się ustawić na torze testowym, sprawdzałem w wielu miejscach Polski, nie tylko, i zawsze nakosiłem Deusem fajnych rzeczy. Bardzo fajnie się zachowywał. W 95% miejsc daje radę ten wykrywacz. Są niestety warunki, w których Deus sobie nie poradzi. Na tamto miałem E-Traka. Z kolei E-Trak sobie nie radzi też we wszystkich warunkach. Na tamte był Deus. Taki oto piękny Deusik. Do zobaczenia. Zapraszam na kolejne testy. Hej!